Mamy tutaj na warsztacie rozmontowane ogrzewanie postojowe firmy Eberspaecher, model D dwa L, czyli jest to ogrzewanie powietrzne, tak zwane suche, zasilane olejem napędowym, pracujące przy napięciu dwunastu woltów. Jest ono rozebrane, obudowa jest tutaj, już odczyszczona. Ktoś tutaj po prostu jeździł bez rur powietrznych, ono jest zamontowane pod podwoziem samochodu, w związku z czym tutaj do wnętrza napchało się bardzo dużo piasku. Silnik, silnik nie pracował, został już odczyszczony, szczotki były zawieszone. Silnik już pracuje, co możemy pokazać. Tutaj mamy taki prostownik, z którego będziemy to wszystko zasilać. Dmuchawa zatem działa. Została również sprawdzona świeca żarowa. Świeca żarowa umieszczona tutaj przy początku komory spalania jest również sprawna, grzeje. Pompka paliwa działa również. Pompka paliwa jest sterowana przez sterownik impulsami prostokątnymi o częstotliwości około czterech herców i wypełnieniu dziesięć procent. Końcówka tutaj węża zanurzona jest w oleju napędowym. Można je sprawdzić, jak działa, po prostu podając impulsy o napięciu dwunastu woltów. Powinno ono wówczas pluć olejem napędowym, tak jak widać. W instrukcji opisane jest, jak zmierzyć dokładnie dawkę paliwa, czy pompka ma określoną wydajność. No i tutaj mamy schemat. Zaraz według schematu spróbujemy podłączyć całe sterowanie. A póki co pokażę Wam, jak można w prosty sposób sprawdzić, jak takie ogrzewanie działa, czy w ogóle działa przy sterowaniu zupełnie ręcznym. Musimy podłączyć tutaj ten przewód, yy, którym dostarczany jest olej napędowy do komory spalania, do pompki. Momencik, ja to zrobię. Tak, jest już podłączone. Teraz w związku z tym, że przewód był pusty, <clears throat> kilkoma impulsami spróbujemy go napełnić. Nie wiem, czy będzie widać, jak tutaj płynie olej w środku. Raczej tego nie widać, widać przesuwające się bąbelki. Dobrze, układ jest już napełniony. I teraz w związku z tym, że zasilamy to nie z akumulatora samochodowego, tylko z takiego prostownika o napięciu sześć, dwanaście, dwadzieścia cztery wolty. Przy podłączeniu świecy żarowej napięcie z tego prostownika trochę nam spadnie, ponieważ nie ma on takiej wydajności prądowej. W związku z tym na chwilę przełączymy go na dwadzieścia cztery wolty, przy czym skręcimy tutaj prąd ładowania. Po podłączeniu świecy żarowej, gdy ogrzewanie już się rozpali, z powrotem przełączymy na dwanaście woltów i troszkę zwiększymy wówczas prąd ładowania. Należy zacząć od tego, że trzeba podłączyć Tutaj przewód od dmuchawy. Następnie podłączamy przewód od świecy żarowej. Świeca żarowa wówczas zaczyna się rozgrzewać i impulsami, starając się tak jak sterownik około częstotliwości cztery herce utrzymać, podajemy paliwo. Ogrzewanie powinno zacząć dymić z rury wydechowej, a po chwili będziemy słyszeć wewnątrz płomień. Wydostaną się spaliny, także ja może tutaj na przygotowanym statywie ustawię aparat i pokażę Wam, jak to wszystko wygląda. Dobra, stoi. Więc tak, napięcie ma dwadzieścia cztery wolty. Silnik. Jak widać, prędkość spadła, świeca żarowa się teraz grzeje i podajemy paliwo. Za chwilę z wylotu pojawią się spaliny. Już je widać. I słychać płomień. Za chwilę odłączymy świecę żarową. Wówczas trzeba będzie skręcić napięcie. Może ja to już zrobię. O, i utrzymaliśmy cykl pracy. Z rury wydechowej leci ciepłe powietrze. Teraz możemy troszkę zwiększyć dawkę paliwa, ponieważ w normalnym cyklu pracy podczas rozruchu częstotliwość podawania paliwa jest mniejsza, częstotliwość sterująca pompki, natomiast później jest ona zwiększana. Podkręcimy trochę prąd ładowania. I jak widać, ogrzewanie pracuje, korpus jest już ciepły. Gdy przestaniemy podawać paliwo, tak jak podczas normalnej pracy, następuje przedmuch urządzenia, czyli schłodzenie. Za chwilę przy braku paliwa płomień zgaśnie, będzie widać dym. I taki cykl około trzyminutowy pozwala na wychłodzenie całego ogrzewania. I wówczas sterownik wyłącza silnik dmuchawy.
W tym miejscu temperatura wynosi już ponad sześćdziesiąt stopni, ponieważ nie mogę utrzymać ręki na obudowie. Dalsza część jest jeszcze nierozgrzana. Oczywiście sterownik, sterując ogrzewaniem, sprawdza, czy płomień został zapalony i podczas pracy czy nie zgasł. Służy do tego ten czujnik tutaj. Natomiast drugi z czujników jest to czujnik przegrzania w przypadku, gdyby doszło do zbyt dużego zwiększenia temperatury. Wyłączy on ogrzewanie. Ma to miejsce na przykład w przypadku pracy bez obudowy bądź zatkania wylotu ciepłego powietrza. I możemy wyłączyć silnik dmuchawy. Tak można sprawdzić w prosty sposób działanie konkretnych podzespołów, jak i całego ogrzewania.